Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pudle bez Tajemnic. A w tym odcinku gra Origins Pierwsi Budowniczowie od wydawnictwa Board and Dice, gdzie polską edycję przygotowało nam wydawnictwo Rebel. Autorem tej gry jest niesamowity Adam Kwapiński, znany między innymi z gry Nemesis. Także od razu oczekiwania wobec tego tytułu wywindowały bardzo wysoko. A jest to gra strategiczna, w której budujemy miasta, mamy tutaj między innymi mechanikę draftu, kładzenia kafelków oraz zarządzania robotnikami. Pamiętajcie o łapce w górę, nie ma co przedłużać, krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się wieko tego pudła. Mamy tutaj jakieś kosmiczne piramidy, lewitujące ogrody. Stanie na czele miasta państwa u zarania dziejów ludzkości. Wspieraj się wiedzą dobroczyńców z kosmosu w rozwoju swojego ludu, rozbudowie miast o niezwykłej budowie i pięciu się po stopniach olśniewających świątyń wzniesionych ku czci znaków zodiaku. Zostań najwspanialszym władcą w dziejach. Origins Pierwsi Budowniczowie to strategiczna gra planszowa, w której rozbudowujecie swoje miasta poprzez sprawne zarządzanie siłą roboczą i w której każda rozgrywka jest inna. Losowe zestawienia akcji i bonusów stwarzają okazję do wykorzystywania różnorodnych strategii i poszukiwania wciąż nowych kombinacji. A jest to gra od jednego do czterech graczy, od sześćdziesięciu do stu dwudziestu minut oraz od czternastego roku życia. Instrukcję mamy zakopaną. Jak widzicie, jest ona całkiem obfita. Krótki wstęp fabularny. Opisane elementy gry. Przygotowanie rozgrywki. Główne pojęcia, takie jak surowce podstawowe i złoto, rozbudowa miasta, tor militarny czy też robotnicy. Koniec gry oraz punktacja. Opisany tryb solo, który jest tutaj określany mianem treningu, opisane karty znaków zodiaku, jest tutaj trochę tego tekstu, opisane budowle, akcje na planszy. Cała instrukcja to dwadzieścia sześć stron. A zaczniemy grubo, ponieważ od razu od plastikowych statków kosmicznych. Wyglądają tak samo, są tylko w pięciu różnych kolorach. Mamy tutaj kości o różnych wartościach.
Mogłyby się jakoś różnić od siebie. Plastikowe figurki archontów. Również wyglądają tak samo, różnią się tylko kolorem. Ubrudzony kubraczek. Plastikowe podstawki. Zapewne pod kości. Już widziałem takie rozwiązanie, chyba w Coimbrze. Jak dobrze pamiętam oczywiście. Również w każdym kolorze gracza. Sporo woreczków strunowych. sześćdziesiąt dysków wież. Takie płaskie cylindry w różnych kolorach. Właśnie bardzo lubię taki niebieski, baby blue. Szkoda, że nie ma go w innych grach. Troszeczkę większe dyski graczy. Nic specjalnie wymyślnego. Białe kości to kości mówcy. Zwykła kaszustka, ale taka przyjemna w dotyku. I te kolorowe to kości obywateli. Znaczniki surowców. Gruby, porządny karton. Karty zostawimy na koniec. Przejdźmy teraz do planszy. Zobaczcie ją z bliska na przebitkach. Gruba, solidna tektura, obklejona po bokach, tak że nic się nie rozwarstwia. Jednak moim zdaniem kolory są takie troszeczkę wyblakłe, jajowata arena walk i ogólnie odbiór wizualny tak na średnim poziomie. Oczywiście to tylko moje zdanie. Płytki budowli, Mamy takie budynki jak posterunek, przesuń się o jedno pole na torze militarnym albo przeprowadź atak. Tak jak żetony płytki są z grubej tektury. Z drugiej strony mamy farmę. Jest też hipodrom. Zdobywasz dwa punkty zwycięstwa za każdą swoją czerwoną budowlę i dwa punkty zwycięstwa za każdego swojego czerwonego patrycjusza. Przystań. Zdobywasz dwa punkty zwycięstwa za każdą swoją żółtą budowlę. Na przykład jeszcze warsztat. Weź jeden podstawowy surowiec. Kamień, żywność albo mądrość. No to może jeszcze mennica. Weź jedno złoto. Kolejne płytki takie jak sąd, forum, świątynia lasów czy osada weteranów. Wieża astronomiczna, wieża maga, fontanna mądrości. Również mamy farmę z tyłu. Weź jedną mądrość i ustaw dowolny statek na wartości jeden. Świątynia gór. Przesuń się o dwa pola w świątyni gór. Możesz wydać jedno złoto, aby przesunąć się o jedno pole w innej świątyni. Czy też na przykład obelisk. Zdobywasz konkretne punkty za konkretną ilość obelisków. A na obeliskach mamy akurat różne ilustracje. Są jeszcze płytki pałacu, które są dwustronne oraz resztę kafli. dwadzieścia znaczników przewagi, znaczniki sto albo dwieście punktów zwycięstwa, dwanaście znaków zodiaku. Sprawdźmy zaraz, czy mamy tutaj byczka. Jest i byk Argo. A proszę, tutaj mamy planszetki graczy. Fajnie narysowane postacie.
Znaczniki surowców, żywność, mądrość, złoto oraz kamień. Taki oto znacznik pierwszego gracza, lewitujące ogrody oraz znaczniki akcji bonusowych. No i ostatnia akcja. Zobaczmy sobie kolejne planszetki graczy. I ostatnia postać. Są jeszcze kafle agory. Gdy zamykasz dzielnicę zawierającą agorę, weź jeden podstawowy surowiec. I to już wszystkie kafle, przejdźmy do kart. Mamy same małe karty, karty pomocy. W swojej turze możemy wykonać jedną z poniższych akcji. Odwiedź miejsce spotkania, zamknij dzielnicę, zbuduj piętro wieży, zwiększ populację albo spasuj. Po jednej dla każdego gracza, to jest oczywiste. Karty znaków zodiaku, koziorożec, wodnik, ryby, baran, byk. Płać jedną mądrość mniej za budowlę i kości obywateli z puli. Bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion. Za każdym razem, gdy zamykasz dzielnicę albo musisz dodać jeden do kości patrycjusza o wartości sześć, weź jedną mądrość. Oraz strzelec. To są karty dzielnic. Także to wszystko, przejdźmy do podsumowania. Tak oto prezentuje się zawartość pudła Origins Pierwsi Budowniczowie. Szkoda, że wszystkie plastikowe elementy wyglądają tak samo. Oczywiście mają tylko zmieniony kolor. Cała zawartość wizualnie jakoś nie powala. Wygląda po prostu na klasyczną, suchą grę euro. Na plus na pewno można uznać grubość planszy, kafli oraz żetonów oraz ilustracje na płytkach budowli. Miejmy nadzieję, że rozgrywka obroni się sama. I to już wszystko w tym filmie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz między innymi o treści nawijka. Pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.